Hello everyone i zapraszam was na recenzję kolejnego odcinka z serii drugiej Doctor Who. I tym razem trafiamy na School Reunion. I muszę się wam przyznać do czegoś na starcie. To jest dla mnie bardzo, bardzo nostalgiczny odcinek, więc jego końcowa ocena na pewno będzie przez to zawyżona, więc mogę to już powiedzieć na starcie. Ponieważ jest to odcinek, w którym spotykamy Sarah Jane. I ja poznałem Doktora Who przez przygody Sary Jane, które oglądałem, jak byłem dużo, dużo młodszy. I dopiero później dowiedziałem się, że w ogóle istnieje inny serial, który jest połączony z przygodami Sary Jane. Więc to, że Sarah Jane się tutaj pojawia i że jest to taki setup dla serialu Przygody Sary Jane, no jest czymś, co bardzo mocno wpływa na moją przyjemność z oglądania. Natomiast postaram się i tak omówić wady i zalety tego odcinka, co według mnie działa, co nie działa, no a ocena, tak jak mówię, będzie najprawdopodobniej zawyżona przez to, jakie ja mam osobiście wspomnienia z tym serialem. A więc zaczynając, jest dla mnie taka jedna z najbardziej typowych przygód w serialu, czyli Doktor i Rose sobie tutaj gdzieś lądują na ziemi, bo dzieje się coś dziwnego i sprawdzają, co tutaj się dzieje. I mamy jakichś kosmitów, którzy są tragicznym C G I, jakiś totalnie z dupy głupi pomysł na przejęcie wszechświata. Z jakiegoś powodu ten odcinek mi się kojarzy z strasznie słabą jakością nagrania. Nie wiem, może mam tylko takie wrażenie, ale dosłownie mam tutaj wrażenie, jakby to był odcinek z serii pierwszej, która wygląda w mojej opinii dużo gorzej, jakby mieli jakiś po prostu jakąś wazelinę na kamerze posmarowaną. Tak tutaj mam znowu taki vibe. Więc nie dość, że jest to taka dla mnie jak najbardziej możliwie typowa historia z ery Russella T. Daviesa, to dzieje się też na współczesnej Ziemi, co nie, co nie do końca jest dla mnie czymś pozytywnym, bo nie przepadam z odcinkami na, dziejącymi się na współczesnej Ziemi. Ale jakimś cudem Russell sprawił, że to wszystko działa. Właściwie to nie Russell, bo nie on pisał ten odcinek, ale Toby Whitehouse, sprawdziłem sobie teraz na szybko.
I jakimś cudem udało się, że to wszystko działa. I teraz przejdźmy do rozłożenia tego może sobie na czynniki pierwsze. Nie będę po raz kolejny powtarzać, że doktor jest grany świetnie, aktorsko. David Tennant na tym etapie, na etapie tego odcinka to już był mój doktor. Jest cudowny. Świetnie tutaj wypada, szczególnie w starciu z tym, z tym głównym villainem, tym dyrektorem. Jak oni sobie rozmawiają przy tym basenie i doktor mu mówi, że on tutaj będzie bronić świata i nie pozwoli im przejąć ziemi. Plus jego wszystkie interakcje z Sarah Jane są genialne, te wszystkie komediowe momenty, kiedy Sarah i Rose się ze sobą kłócą i jakby doktor jest, jest pomiędzy tym wszystkim, musi jakoś reagować. To jest mega zabawne. Nie do końca mi się podoba, jak Mickey jest traktowany wciąż, że jest tylko takim, taką postacią komediową z boku, ale i tak jest, wydaje mi się, trochę lepiej niż w serii pierwszej, bo tym razem jednak to nie jest tak, że doktor sobie z Rose przylecieli i on tutaj przyszedł się za nimi szlajać, tylko że on ich zwołał tutaj właśnie, bo mieli tą sprawę. Natomiast przechodząc dalej, zacznę od tych bardziej pozytywnych rzeczy, czyli Sarah Jane. Sarah Jane wypada w tym odcinku genialnie. Ja na etapie oczywiście, jak oglądałem tę tą historię, to znałem Sarah Jane z przygód Sary Jane, ale nie znałem Sarah Jane z Classic Who. Na etapie teraz, kiedy oglądałem to ponownie, znam już trochę Sarah Jane z Classic Who, bo widziałem z nią sezon dwunasty, tylko sezon dwunasty na, na razie. No ale jest to jednak jakieś zapoznanie z nią i zobaczenie jej w Classic Who było dla mnie trochę rozczarowaniem, bo jednak postacie z Classic Who zachowują się zupełnie inaczej, czy towarzysze z Classic Who zachowują się zupełnie inaczej niż towarzysze w New Who. I często słyszałem takie opowieści, no, że Sarah Jane była jedną z tych pierwszych towarzyszek, która była taka odważna i stawiała wszystkiemu czoła i się nie bała. Eee, co według mnie nie jest prawdą, bo na tym etapie widziałem też sezon dziesiąty i według mnie Jo Grant e, totalnie jest taką postacią, która nie była krzyczącą towarzyszką, natomiast Sarah Jane, przynajmniej w sezonie dwunastym, który widziałem, była trochę na zmianę. W, w jednych odcinkach była super, na przykład w odcinku Robot była super bohaterką, ale później w The Ark in Space, jeśli się nie mylę, była tą właśnie krzyczącą towarzyszką, która potrzebuje pomocy, więc no trochę taki hit and miss to był, natomiast tutaj ona wypada fenomenalnie. Jej po prostu charyzma, szczególnie jak rozmawia z Davidem Tennantem, dziesiątym doktorem, po prostu iskrzy między nimi i ja patrząc tutaj na nich, widziałem też jakby scenę po pożegnania czwartego doktora z Sarah Jane, jakby to sobie też kiedyś, kiedyś zobaczyłem tą scenę na YouTubie.
Ja widzę kontynuację tej sceny, jak oni po prostu ze sobą rozmawiają, później jak doktor naprawia K dziewięć i ze sobą rozmawiają. Dla mnie to jest dosłownie jakby tamta Sarah Jane tydzień później spotkała tego doktora i sobie dalej rozmawiali na temat tego, co się wydarzyło. No, jest to świetne. Jednocześnie to, jak oni ze sobą rozmawiają, daje nam takie duże backstory do doktora. Wiemy, że przed Rose było dużo innych towarzyszek, że doktor je zostawiał. Wiemy, że kiedyś Władcy Czasu normalnie sobie istnieli. E, czyli, że to, no bo na przykład kiedy ja oglądałem pierwszy raz New Who, to myślałem, że Władcy Czasu nigdy nie istnieli. <laughs> W sensie, że, że zawsze byli zniszczeni. E, i dopiero ten odcinek to była taka pierwsza sugestia, że w tych starych odcinkach to Władcy Czasu jednak normalnie sobie żyli. Więc dowiadujemy się dużo takiego backstory, dowiadujemy się też y, szczególnie przez dobre aktorstwo Tennanta, jak ciężkie to jest dla niego, jak on sobie z tym nie radzi. Też widzimy po Sarze, jakim szokiem dla niej to jest, że Władcy Czasu nie żyją. Szczególnie, że ona miała więcej do czynienia z Władcami Czasu tak naprawdę niż chyba ktokolwiek z New Who, z towarzyszy z New Who. Plus to jakby jakie jest jej cierpienie, że nie potrafiła sobie poradzić po tym, jak doktor ją zostawił, bo nic nie dorównywało podróżom z doktorem. To jest świetnie wygrane. I o ile wiem, że w przyszłości również niektóre towarzyszki wracają w niektórych odcinkach, e, takie z Classic Who, czy nawet te z New Who powracają i są jakby na nowo przedstawiane w serialu i, i tak dalej, to nigdy według mnie nie doskoczyliśmy do poziomu, w jaki Sarah Jane była wprowadzona w serię drugą. Jest to genialne. A przede wszystkim uwielbiam, uwielbiam scenę, w której Sarah Jane znajduje Tardisa i nagle za nią stoi doktor i jakby jej przerażenie w jej oczach i w ogóle atmosfera tej sceny, e, że jest tak ciemno-niebiesko i te żółte światło z napisu Police Public Call Box. No wow, po prostu wow. I to, jak ona jest przerażona, odwraca się i tam stoi doktor jak taki wampir, trochę jak taki Dracula. I mają tą swoją krótką rozmowę, która jest szybko przerwana, bo tutaj dzieje się jakaś akcja, coś tam się dzieje i później do tej rozmowy sobie wracają. To jest majstersztyk, jak to jest zrobione, wyreżyserowane i zagrane. Natomiast przechodząc do rzeczy, które nie do końca grają. Nie kupuję do końca tego, że Sarah Jane sugeruje tutaj, że była w jakiś sposób romantycznie zainteresowana doktorem.
Wydaje mi się, że to jest etap serialu, na którym, w którym Russell T. Davies jakby bardzo jeszcze mocno pchał ten motyw towarzyszek zakochujących się w doktorze, no bo mamy też tutaj motyw Rose, która w tym sezonie się zakochuje w doktorze, więc jakby ma to sens, żeby zestawić inną towarzyszkę, która kiedyś w nim była zakochana i to, że tak naprawdę z doktorem, że człowiek z doktorem nigdy nie może być w szczęśliwym związku. Więc jakby ja rozumiem, dlaczego to zostało zrobione i dlaczego ma to sens. Nie mówię, że to nie ma sensu, żeby to zrobić i nie mówię, że to, że to było zrobione bez powodu. Natomiast Sarah Jane dla mnie, przynajmniej w tym, co ja widziałem i w przygodach Sary Jane i w sezonie dwunastym, nie daje vibe'u, jakoby była romantycznie zainteresowana doktorem i nie widzę tego po prostu. I trochę to mi zgrzyta, że postanowili pójść w ten sposób. Rozumiem, dlaczego to zrobili, ale nie do końca się zgadzam z tym, że zrobili to w taki sposób. Tak samo postać Rose w tym odcinku jest koszmarna, natomiast również jest to z czymś spowodowane. To, że Rose bywa postacią, która ma dużo wad i, i zazdrość jest jedną z nich, spoko, rozumiem, nie mam z tym problemu. Według mnie w serii pierwszej w wielu momentach też fajnie to było grane, natomiast ta zazdrość i to, jak ona jest wredna w stosunku do Sary Jane, jest dla mnie trochę takim przesadzeniem. Jakby ktoś wziął negatywne cechy Rose i stwierdził, że podkręci je do maksimum, do ile się tylko da, żeby po prostu jak najwięcej dramy wyjąć z tego odcinka i według mnie to trochę odbiera z odbioru tego odcinka. Wydaje mi się, że to nie jest trochę w jej charakterze. Tak, ona jest taką typową, chciałem powiedzieć nastolatką, ale ona chyba już nie jest nastolatką na tym etapie, prawda? Może powinienem sprawdzić to? Okej, sprawdziłem to. Ona miała dziewiętnaście lat w serii pierwszej, więc powiedzmy dwadzieścia w serii drugiej dla uproszczenia. E, więc no już nie jest nastolatką i to są takie... No i wiadomo, że młodzi ludzie w tym wieku mają jeszcze może jakieś takie swoje e, negatywne rzeczy, które wynikają z tego, że jeszcze nie są w pełni dojrzali na przykład, ale to jest mocna przesada, to jest naprawdę wzięcie jakichś takich pojedynczych cech i negatywnych Rose i podkręcenie je do po prostu stu procent.
Natomiast rozumiem, czemu jest to zrobione, żeby pokazać tutaj konflikt tego trio. I ma to sens, powiem po raz kolejny, ma to sens i wpisuje się to jakby w przekaz tego odcinka i w to, co odcinek nam chce powiedzieć i pokazać. E, czyli to, że Rose musi się nauczyć i zaakceptować to, że jako, że doktor jest władcą czasu, żyje tutaj setki, tysiące lata, e, to w przyszłości miał już pewnie jakieś związki, miał też inne bliskie relacje i nie musi się z nią dzielić absolutnie wszystkim. Więc rozumiem też to, ma to też w pełni sens. Natomiast znowu, jeśli chcemy opowiedzieć tą historię, to może wypadałoby jakoś lepiej zarysować to albo uderzyć to pod innym kątem niż y, robienie Rose ultra obsesyjnie zazdrosnej, a Sarah Jane zakochanej w doktorze. Mickey jest spoko, ale jest postacią poboczną, nawet nie mam za bardzo co tutaj o nim opowiadać. Fajnie, że jest K nine, yy, tylko szkoda, że K nine jest tylko w tym odcinku, bo to znowu się wydaje być dla mnie takie trochę dorzucone na siłę, bo Sarah Jane miała K nine, więc tutaj musi być K nine i K nine jest tylko tu i już więcej w New Who nie powraca. No a tam poza odcinkiem, gdzie jest e, e, poza The Stolen Earth i Journey's End, gdzie jakby jest crossover z przygodami Sarah Jane, w których się pojawia, więc jakby pomijając to. Natomiast e, no to ma być też chyba taki bardziej symbol tego przyszłego życia doktora i tego, że doktor się cieszy, że go zobaczył i go naprawia i tak dalej, później go poświęca. E, więc rozumiem, ale znowu mogło to być trochę lepsze. Jeśli chodzi o głównych villainów, to no typowi villani z początkowej ery Doktora Who totalnie do zapomnienia, bym powiedział. E, fajny ten dyrektor, bo on jest taki, że się bardzo stawia doktorowi i jest taki, że się go nie boi, czuje się trochę na równi z nim i jednocześnie go zna, bo co innego jest czuć się jakby na równi z doktorem, nie wiedząc, kim on jest, a co innego jakby wiedząc, z jakiej on pochodzi rasy. Więc to jest, on był fajny, on był fajnie zrobiony, jakby nie mam, nie obchodzi mnie trochę reszta jego rasy i te wszystkich aspekty, to, że zmieniają swoje wyglądy i adaptują cechy podbitych ras. No jest to spoko, byłoby to fajne, gdyby te postacie jeszcze wróciły i to miało kiedyś znaczenie, a tutaj to ma małe znaczenie, jest takim do- dodatkiem do tej rasy, trochę mnie to nie obchodzi. Natomiast ich plan, że dzieci, że używają dzieci ziemskich, żeby rozwiązać jakąś tam zagadkę, która pozwoli im sterować wszechświatem, to bardzo daje vibe wpisywania cheat kodów, nie wiem, w Simsach, move objects w Simsach, żeby móc stawiać wszystkie meble wszędzie, gdzie się tylko chce, nieważne, czy Simowie będą mogli ich użyć.
Jest to głupi trochę pomysł, mówienie o czymś takim, że jakby można odblokować sobie, kurde, zestaw super narzędzi do manipulowania wszechświatem. Jest to takie bardzo w vibe'ie fantasy, albo wręcz takiego mocnego sci-fi na zasadzie żyjemy w symulacji, wszystko jest symulacją, albo jakieś właśnie bardziej fantasy magii tych sposobów. Nie pasuje mi do, do trochę do Doktora Who, chociaż do obecnej ery pewnie dużo bardziej niż do tamtej ery. Natomiast to znowu jest to wprowadzone z, z konkretnego, w, w konkretnym celu, który rozumiem i który jest fajny, czyli to, żeby zaoferować doktorowi możliwość skorzystania z tego, żeby doktor, żeby skusić doktora jakby możliwością sprawienia, że Sarah Jane będzie młoda i będzie z nim podróżowała, że Rose będzie mogła z nim wiecznie podróżować, że Gallifrey będzie mogło powrócić, że on będzie mógł użyć tej mocy, żeby pilnować, żeby był wszędzie pokój i żeby wszystko było na swoim miejscu. I jest to kuszące i jest to fajny pomysł i fajnie, że dziesiątego doktora tutaj w taki sposób kusimy. Wydaje mi się, że to mogłoby nie zadziałać na dziewiątym doktorze. A, a to, że dziesiąty doktor jest jeszcze nowy, jest to dopiero jego trzeci, czwarty odcinek. Yy, I to, że on jest tutaj nowy yy, i czuć po nim, że to jeszcze jest takie trochę dziecko, <laughs> ta regeneracja. Yy, I mimo, że już ma tych fajnych, takich mroczniejszych momentów w tym odcinku na przykład sporo, to to właśnie tak fajniej go buduje jeszcze, jeszcze bardziej. To, że miał ten moment, że chciał się dać skusić na to i no musiała go z tego wytrącić Sarah Jane, co też było fajnym pomysłem, więc rozumiem, dlaczego zostało to stworzone w taki sposób, ale tak naprawdę to jest to zwykła historia o jakichś kosmitach, których się trzeba pozbyć w jakiś głupi sposób i oni wyglądają słabo i są zrobie- mają słaby C G I i tak naprawdę corem tej historii jest powrót Sary Jane, co udało się. Także myślę, że przechodząc do podsumowania, wydaje mi się, że trochę się rozgadałem na ten temat, bo jak widzicie, mam dużo do powiedzenia na temat tego odcinka. Lubię ten odcinek bardzo. I jest tutaj kilka rzeczy, które według mnie nie tyle nie działa, co jest według mnie nietrafionym zabiegiem, co jest trochę niepasujące do show. No jest parę takich elementów, między innymi właśnie zazdrość Rose, romans Sary Jane, czy ten pomysł na kosmitów, którzy używają dzieci, żeby rozwiązać jakąś zagadkę wszechświata, która daje im supermoce.
Są to rzeczy, które są bardzo bez sensu zrobione i trochę niepasujące, ale rozumiem, po co one tutaj są. Są po to, żeby z naszych bohaterów wydobyć pewne reakcje, żeby ich relacje się zacieśniły, żeby coś się między nimi wydarzyło, żeby stworzyły się między nimi jakieś starcia, jakieś tutaj, żeby, żeby Sara się mogła zetrzeć z Rose. No i poza tym, żeby też trochę ten, tę wersję Doktora Who, tą wersję New Who, żeby trochę zagnieździć jednak, że to jest rzeczywiście kontynuacja klasycznego Doktora, więc, przy, więc przywołaliśmy starą towarzyszkę z klasycznego Doktora, chyba tą najbardziej ikoniczną, wrzuciliśmy ją tutaj, ona rozpoznała Doktora, to, więc to jest zaakceptowane, to jest ten sam serial. Oczywiście teraz z perspektywy roku dwa tysiące dwudziestego piątego to, że ja mówię o tym, że o, teraz to jest ten sam serial i to, że Sarah Jane się pojawiła, to to udowodniło. To teraz dla nas to jest śmieszne, bo dla nas jest to oczywiste, że to jest ten sam serial, ale w tamtych czasach, poza tym, że pojawiali się ci sami wrogowie i były wspomnienia o tym, że doktor w przeszłości coś robił, czy kogoś spotkał, nie było takiego konkretnego połączenia między Classic Who i New Who właśnie do tego momentu. Także to się udało super. Te relacje między bohaterami wybrzmiewają super. David Tennant jest według mnie fenomenalny w tym odcinku i to jest mój ulubiony doktor, więc będę go zachwalać zawsze, jak według mnie jest super. Sarah Jane jest świetna i jest to świetny starter, żeby później stworzyć przygody Sary Jane. Mickey jest na dokładkę, ale spoko, niech sobie będzie. Fajne jest to, że na koniec odcinka dołącza do, do zespołu. To też jest tak fajnie nawet zarysowane, fakt, że to się dzieje bardzo w tle i bardzo mało mnie to obchodziło, ale jest zarysowane to, że jest on porównywany do K dziewięć, czyli takiego wsparcia, a nie pełnoprawnego towarzysza, więc na koniec on postanawia, że on chce jednak być tym pełnoprawnym towarzyszem i dołącza do ekipy, więc fajny pomysł, jakby spoko. E, no i to chyba tyle tak naprawdę mi się wydaje. No ja bardzo lubię ten odcinek, jak widzicie, i zdaję sobie sprawę z kilku elementów, które według mnie nie są najlepsze w tym odcinku i jakby rozumiem to, ale jest to zrobione po coś i ja widzę, po co jest to zrobione i widzę, że mamy z tego pozytywny outcome, czyli na koniec odcinka wychodzimy bardziej na plus, robiąc nawet te małe negatywne rzeczy, niż, wyszli, niż wyszlibyśmy, gdybyśmy ich nie zrobili. Więc jestem w stanie po prostu przymknąć na to oko, e, ponieważ jest to powiedzmy dla dobra serialu ogólnie. I tak jak mówiłem, dla mnie ten odcinek to będzie Na ten moment dziewięć na dziesięć. Możliwe, że później, jak będę robić podsumowanie całego sezonu, to możliwe, że zmienię tą ocenę. Natomiast jest to dziewięć na dziesięć. Jeśli się z tą oceną nie zgadzacie, co w pełni rozumiem, to mam nadzieję, że jakby poprzednia część tej recenzji, czyli słowne omówienie, co mi się podoba, co nie, jest, jest wystarczające dla was. Nawet jeśli nie kalkuluje się to w waszych głowach na moją ocenę, to jednak ja też nie zawsze robię tak, że patrzę na to, ile jest plusów, ile jest minusów i jak dużą część zajmują plusy, jak dużą zajmują minusy i na podstawie tego wystawiam ocenę. Dla mnie osobiście jednak wystawianie oceny to jest przede wszystkim jak, jak ja lubię ten odcinek, czy chętnie do niego wracam, czy dużo o nim myślę i jakie mam wspomnienia myśląc o nim. I jeśli myśląc o odcinku myślę tak naprawdę praktycznie o samych dobrych momentach i dopiero jak oglądam ten odcinek, to sobie przypominam, że no tak, tam były też takie niefajne elementy, to według mnie te niefajne elementy nie mają aż tak dużego znaczenia. Tak więc dla mnie to jest dziewięć na dziesięć, e, bardzo się ten odcinek podoba. Dajcie znać, co wy sądzicie o School Reunion, czy do tego odcinka czasami wracacie, e, czy na etapie tego odcinka znaliście, może albo kojarzyliście chociaż, e, kim jest Sarah Jane. E, I zapraszam was, mam nadzieję, już niedługo na kolejną recenzję po latach, a teraz zostawiam was z moją ulubioną sceną z tego odcinka, co jeśli słuchaliście uważnie, będzie raczej e, oczywiste.
Hello, Sarah Jane.
It's you. Oh, Doctor. Oh my God, it's you, isn't it?